Nie, no nie mówcie, co jest, że się... Yerba się zepsuła? No patrzcie, no jakieś włoski, taki jakby kurz, co to pleśń jakaś, co to jest? No dobra, wkręcam was tak naprawdę, bo ta yerba to jest Colon Mate Completo, która zawiera wiecznik kulisty, który wygląda jak takie kłaczki, jak takie kępki kurzu. I wiele osób jak otwiera tą paczkę pierwszy raz, to myśli sobie, no nie, no po prostu przysłali mi zepsutą yerbę. Nie jest zepsuta, ona tak po prostu wygląda, a smakuje wyśmienicie. Nie wiem, czy wiecie, ale ja naprawdę nie jestem wielkim fanem yerb, które mają dodatki. Większość moich tutaj zasobów to są yerby czyste, bez dodatków, natomiast ta yerba jest tak wyjątkowa dla mnie. Ten smak jest tak niesamowity, że no jakbym miał wybrać jedną yerbę, którą, tylko jedną, którą mógłbym pić, to w sumie dlaczego by nie wybrać właśnie Colon Mate Completo. Bardzo polecam spróbować, bo ten zapach tych ziół, które są dodane, to jest coś naprawdę niesamowitego.